Zajmę się wszystkim. W efekcie Bustamante znów jest silniejszy, jak zawsze. Uczucia Diego nie mają znaczenia. Pewnie powiesz, że mnie ostrzegałaś. Jestem głupia. Nie tym razem. Też myślałam, że Diego się zmienił. Ale jego ojciec jest twardy i potężniejszy niż on. Nie wiem. Nie mówmy już o Diego. Co u ciebie? Jak sobie radzisz w sierocińcu? Dobrze. Przyprowadziłam do Rity kilkoro dzieci żyjących na ulicy. Dzięki mojej pomocy jest jej lżej. Jestem tam bardzo szczęśliwa. Zamierzasz tu wrócić? Nie. Weszłam pokryjowo. Inaczej je zabrałaby mnie ta baba z opieką. Nic z tego. Racja. W domu dziecka jesteś bezpieczniejsza. Tak. Przynajmniej przebywasz blisko nas, w znajomym miejscu. Przytul mnie. Jak to nas? Mówię o Teo i o mnie. A co on ma z tym wspólnego? Nie udawaj. Wiem, że odwiedza cię prawie codziennie. Co jest grane? O czym mówisz? Czujesz coś do niego? Oczywiście, no, że nie. Luchan. Luhan. Z czego ryżysz? Nie kłam. Coś się święci. Tak? Skądże? Gadaj. Kocham Cię. ja Ciebie bardziej. Szkoda, że twoja matka już o wszystkim wie. Przy następnej rozmowie może być jeszcze bardziej podła. Nawet mi nie mów. Madariaga zaprosił na spotkanie Maxa, więc nie będziesz czuła się samotna. Wcale się tak nie czuję. Wspaniale, brawo. Nie przejmuj się. Przed następnym starciem potrzebujesz spokoju. Zmieńmy temat, żebyś się nie denerwowała. Wiko, nie, Mam pytanie, tak? Czemu powiedziałaś mojej mamie o Maxie? Co? Sądzisz, że cię wydałam? Nie, ale. Matka mówiła, że wie od ciebie. Jak to? Puściłaś farbę? Nigdy. Więc kto? Sol. Sol. Przysięgam, że ją zabiję. Podła klapsdra. Wyrwę jej kudów. Ja się tym zajmę. Aż Mia mnie popamięta. Pomogę jej. Ty też? Zaczekaj. Dlaczego, mamo? Tata okłamywał mnie przez całe życie, a teraz ty robisz to samo. Dlaczego wszyscy traktują mnie jak głupią? Proszę. Cześć. Przyszłam spytać, czy zjesz ze mną śniadanie. Nie jestem głodna. Nie? Co się stało? Powiedz prawdę. Wczoraj nie miałaś czasu, a spotkałaś się w tym budynku z mężczyzną. Nie. Skąd ten pomysł? Widziałam, jak z nim wychodziłaś. Dlatego nie przyszłaś. Jak mnie znalazłaś? Nieważne. Widziałam Cię. Wyjaśniać Nie musisz mi niczego wyjaśniać. niczego wyjaśniać. Jesteśmy dla siebie obcze. Spotkałam cię. Ty nie kochasz mnie, ani ja ciebie. Proszę, maleńka. Zapewniam, że tylko przy tobie czuję się dobrze. Naprawdę córeńka. Nie rozumiem, dlaczego masz problemy z Robertą. Dla niej białe jest białe, a czarne czarne. Ty jesteś inny, a przecież się kochacie. Czemu z nią nie pogadasz? Dlaczego ja? To proste. Pamiętasz historię waszego związku? Na przykład ja wiem, że kocham je. Ale nie jestem w stanie przypomnieć sobie wspólnych chwil. Jasne. Doceń waszą miłość i historię. Zatańcz ze mną rumbę, mała. Przestań. Jak mój nowy garniak? Kupiłem go na koncert w Chicago, ale włożyłem już teraz. Reverte mówił, że na pewno wystąpimy. Więc lepiej pomyśl o strojach, bo inaczej pojedziesz nago. Już pomyślałem. Jesteśmy gotowi do zdjęcia. życie się dłużej niż baby. Kazałeś się nam odstawić, więc nie narzekaj. Ruchy. Zawiąż krawat. Za chwilę. Idziemy. Dobrze nam razem, prawda? Bardzo. Zawsze mamy o czym rozmawiać. Tak. Ale nie chcesz mi opowiedzieć o sobie. Taka już jestem. Twój tata ma rację. Trudno mi poruszać ten temat. Może to dlatego, że znamy się od niedawna? Nie. Tak było zawsze. Muszę iść, odwiozę cię. Dasz mi numer telefonu? Zadzwonię, jak się stęsknię. Nie pamiętam numeru do hotelu. A nie mam komórki, bo nie lubię.